Ryszard Lubicz to postać, która już dawno przeszła na karty historii. Piotr Cyrwus wcielał się w tę rolę od samego początku. W pewnym momencie zdecydował się jednak odejść z produkcji. Co dzisiaj słychać u aktora? Ryszard Lubicz z Klanu. Tragiczna śmierć ulubieńca publiczności. Kiedy zrobiło się głośno o tym, że Rysiek z Klanu odejdzie na zawsze, fani byli wstrząśnięci. Ukochany bohater Polaków zmarł tragicznie, gdy napotkał złodzieja w swoim szpitalnym pokoju. Podczas szarpaniny upadł i uderzył głową o podłogę. Nawet po śmierci był bohaterem i jego organy trafiły do potrzebujących. Rysia nie ma już wśród nas, ale Piotr Cyrwus nie zwolnił tempa. Aktor, który mocno się starał wyjść z szufladki Klanu, pokazał już w niejednej roli, że ma ogromny talent. Jak się okazało, Piotr Cyrwus jest również świetnym komikiem i nieraz bawił dużym poczuciem humoru. Aktor wyjawił również w rozmowie z Gazetą Wrocławską, że rola Ryśka dała mu nie tylko uwielbienie fanów, ale i mnóstwo hejtu. Przeżyłem straszny hejt, to cień bycia popularnym. Naśmiewanie się na przykład z roli Ryszarda, w której bałem się, że mnie zaszufladkują. Aktorstwo dla mnie polega na tym, żeby grać całym sobą, autentycznie, i dlatego wielu ludzi myślało, że ja jestem taki sam jak Ryszard z Klanu. Też forma serialu codziennego sprawiła, że my aktorzy, którzy w nim graliśmy, staliśmy się ich domownikami i z czasem ludziom myliła się rzeczywistość z fikcją. To była jedna z wad popularności. I dlatego teraz już nie biorę takich ról dużych w serialach, wolę tylko od czasu do czasu pojawić się w telewizji, w filmie, opowiadał w wywiadzie.